Dzień dobry. W jaki sposób wyjątkowy bandzior znalazł się w niebie? Była taka sytuacja. Druga wojna światowa, prawdziwa historia. Szef gestapo na Rzym walczył z podziemiem. Byli partyzanci. Im głową był kardynał w Watykanie, który miał radiostację i przekazywał pozycję wojsk niemieckich do aliantów. I on o nim wiedział. Ale nie mógł go aresztować, ponieważ miał paszport watykański. Ale mógł aresztować księży i współpracowników jego i to robił. Sam ich torturował, ponieważ Włosi nie bardzo chcieli, i sam ich rozstrzeliwał, bo pluton egzekucyjny włoski też odmawiał strzelania do księży. On to robił. On katował ludzi, on ich zabijał i wojna się skończyła i został aresztowany przez Amerykanów. Osadzony w więzieniu w Rzymie. <clears throat> On tego kardynała doskonale znał. Kardynał wiedział, że koniecznie chce go aresztować, ale nie mógł. Znali się, spotykali się na przyjęciach w Watykanie. Po zakończeniu wojny kardynał raz w miesiącu odwiedzał go w więzieniu. Tego bandziora, Niemca, gestapowca, wysokim stopniem, a pułkownik gestapo. I po kilku latach, w pięćdziesiątych latach, czyli załóżmy pięć, sześć, osiem lat po, po, po aresztowaniu, on miał dożywocie. Okazało się, że ten gestapowiec bandzior nie był ochrzczony. I on został ochrzczony przez tego kardynała po wielu latach w więzieniu i potem zmarł. I ten w momencie ochrzczenia to wszystkie jego grzechy, które on uczynił, nie liczyły się. On poszedł do raju. Wydawałoby się, że taki wniosek, że to lepiej się nie ochrzcić, <clears throat> bo <clears throat> na koniec życia lepiej to zrobić. No nie. Chodzi o to, że rzeczy złe faktycznie się nie liczą, które zostały popełnione przed ochrzczeniem, ale rzeczy dobre, któreśmy zrobili, też się nie liczą. Całe życie zaczyna się od ochrzczenia i dobre, i złe. <clears throat> Więc jeśli ten bandzior poszedł do raju, to on został ochrzczony i niedługo potem umarł. Więc on był czysty w kontekście, poszedł do raju, ale ma pozycję, no bo dla w raju, jak w każdym miejscu, raju, w czyśćcu i piekle, dla każdego jest co innego. Zależy od tego, cośmy w życiu narobili. No więc on taki golutki wszedł do tego raju, czyli bez zasług specjalnych, więc w tym niebie taki malutki jest, <laughs> ale jest w raju. Niesamowite to są historie. Bóg odkupił grzechy wszystkich ludzi. Także sugeruję ochrzcić się jak najszybciej, to znaczy, żeby rodzice chrzcili dzieci jak najszybciej, ponieważ w ten sposób mogą mieć zasługi na niebo.
Niezbadane wyroki nieba. Bóg decyduje o tym, kto wchodzi i tylko Bóg. A my możemy ewentualnie podejrzewać, że ktoś, kto głosuje na Antychrysta, to wpycha się do kotła i może mieć ogromny problem, żeby wejść do nieba, jeśli jest człowiekiem wierzącym, czyli wie, o co chodzi, a popiera człowieka, który jest zabójcą, ponieważ popiera zabijanie dzieci i walczy z Kościołem. Dobry Boże, proszę Cię o wszystkie dary Ducha Świętego nas wszystkich, abyśmy tak żyli, abyśmy ani Ciebie, ani nikogo nigdy nie obrażali. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom, i wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. No i przypominam, że ona prawa ręka, a kamera odwraca strony, niektórzy nie wiedzą, jak to jest.